Tak jest, w końcu nastał ten dzień. Siemano, ja jestem KAILYY, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i zaczynamy tą totsową manianę. Zaczynamy od pika 84+ i mamy totsa, jest, dobrze. Wow! Znaczy, to nie jest jakiś taki dobry tots. Ale jest tots, ale ciężki w ogóle wybór. Albo Inform 86, albo karta 89, albo tots. Znaczy, ten tots taki nie najlepszy, no. To przyspieszenie samo mówi za siebie. Też gwiazdki takie średnie. Kurde. Ciężki wybór. No, ten tots jest z jednej strony dobry, ale no jednak no wolałoby się coś lepszego. A dobrze, jest TOTS trafiony. To się szanuje. Chyba wezmę Benzemę jednak. Bo overall. Ale Benzemę, bo overall. Po prostu. A to jeszcze nie koniec, ponieważ mamy jeszcze paczkę 10 piłkarzy 83+. Paczka, która może przynieść naprawdę wiele niespodzianek. I tyle mamy teraz to do trafienia, że muszę coś po prostu trafić z takiej oto paczuchy. No proszę. Jest tu, o, jest TOTS! Dobrze. Anglia. Napastnik, czyli to jest Champions, to jest znowu ten sam gościu, co wcześniej był w player picku. Czyli dobrze, że go nie wybrałem. Bardzo, bardzo dobrze. Mulin 85. Super, teraz jeszcze co będzie w środku? Fabinho, Szczęsny, Felipe, Oyarzabal i 8 trójki. No okej, okej. A ile taki tocik jest na razie, po ile chodzi? Na razie tak 40 tysięcy, ale też czuję, że jeszcze spadnie. Dobra, okej. Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. I tak w ogóle to widzicie teraz na ekranie trafiłem Neymara. Coś niesamowitego. Usłyszcie moją reakcję. Co jest? Neymara trafiłem. Z takiej paczki. To jest paczka za Division Rivals. Co jest?